Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, który nagrywam, bo już odruchowo chciałem powiedzieć naszej kampanii, ale no nie naszej kampanii. <laughs> Mianowicie w kolejnym odcinku, w którym tym razem przedstawię Wam, jak zainstalować Potop Total War i wszystkie dodatki do niego. Tak, dokładnie, bo wiele osób o to prosiło, więc zrobię to dla Was, więc tak. W, w linku w opisie macie tutaj wejście jakby na tą stronę, z której możecie pobrać sobie wszystkie potrzebne pliki. Będziecie potrzebowali ten plik potop, patch jeden kropka jeden i jeden kropka dwa. Ok, i teraz tak. Jak już pobierzecie sobie te wszystkie trzy pliki, e, pokażę to tutaj, będziecie mieli tak, to plik potop, który jest w rarze, e, datę zwykłą, czyli patch jeden kropka jeden i data z jedyneczką, czyli patch jeden kropka dwa. I to, co musicie zrobić, to po prostu mieć WinRara i wypakować sobie tutaj te pliki do folderów. Już to zrobiłem w międzyczasie, żeby nie zajmowało to po prostu więcej czasu niż jest to potrzebne. No ale po prostu klikacie tak i tutaj wam się to nie wyświetli, bo ja tutaj pokazuje to, że musieliby zastąpić po prostu pliki, które już mam, ale po prostu sobie to wypakowujecie. No i kiedy już to zrobicie, bierzecie tutaj opcję wytnij tego folderu potop, który wypakowaliście i wchodzicie sobie w swoje miejsce, w którym macie zainstalowanego Medievala. Ja mam dwa foldery z Medievalem, na wszelki wypadek jakby coś mi się bugowało albo tak po prostu, nie wiem. Teoretycznie już teraz nie potrzebuję, ale tak zostało. Tutaj nie mam zainstalowanego potopu, więc po prostu zrobię to na tym przykładzie, że w miejscu, gdzie nie mam zainstalowanego. I teraz tak, bierzecie opcję wklej i będzie się tutaj wam ten potop przesyłać. No i może zobaczymy się, kiedy już mi się to prześlę, albo wiecie co, chyba nie ma sensu, po prostu zbyt długo to będzie trwało. Po prostu musicie przenieść te pliki z pobranych do modów. No i tyle. Kiedy już to się zrobi, teraz wam to już pokażę może na przykładzie mojego folderu oryginalnego z potopem. Eee, dobra, to niech się usunie. Ja sobie wejdę ze spokojem w miejsce, w którym mam zainstalowany już ten mod. To było Total War, Medieval, Medieval dwa i mody. No i tutaj, jak widzicie, mam potop. O tutaj. No i tak, musimy znowu sobie wejść w pobrane, wziąć plik data i wejść do niego do środka, wziąć sobie wszystkie te pliki, skopiować I przejść sobie z powrotem tam do tego pliku, gdzie macie potop, wejść do niego, wejść w datę i wkleić te wszystkie skopiowane pliki. I tyle właściwie. I po prostu to sobie przekleić. I tak samo musicie zrobić po prostu z drugim folderem data jeden, czyli tym patchem jeden kropka dwa. I podmieniacie sobie wszystkie te pliki tak samo, po prostu bierzecie, kopiujecie i wchodzicie do folderu potopu, znowu w data i tu wklejacie sobie to wszystko. Ja już tego nie będę pokazywać, bo nie ma takiej potrzeby. I mi w tym momencie wszystko działało, ale tutaj macie napisane od y, twórców, że teoretycznie, jeżeli coś wam nie działa, powinniście usunąć te pliki, czyli mapa w dacie, y, jeszcze jakieś... No tutaj macie wszystkie te pliki powymieniane, które musicie pousuwać teoretycznie, bo jak ja mówię, mi to działa normalnie, bez zrobienia tego, ale no być może komuś nie zadziała, więc wtedy musicie pousuwać wszystkie tutaj te powymieniane pliki. Macie to na stronie i potem to jest przy patchu jeden kropka jeden i przy patchu jeden kropka dwa musicie usunąć e, te pliki z mapami. Ja tego nie musiałem robić, działało mi, ale być może komuś nie będzie działało, więc tak z góry uprzedzam. No i tak właściwie to tyle. Mam nadzieję, że jakoś to okazało się pomocne. Jeżeli czegoś nie rozumiecie albo macie po prostu jakieś pytania, bo niedokładnie wyjaśniłem, to piszcie śmiało pod tym filmikiem, żebyście już nie wypytywali mnie dosłownie pod co drugim filmikiem z potopu, jak to się robi, co tutaj zrobić, żeby update'y zainstalować, czy tak dalej. Po prostu piszcie do mnie w komentarzach. Tak więc mam nadzieję, że rzeczywiście okazało się jakoś to pomocne i zobaczymy się wkrótce na mapie kampanii. Cześć!